Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w przedpołudniowym materiale. Proszę Państwa, jest takie staropolskie powiedzenie: uderz w stół, a nożyce się odezwą. Jak Państwo doskonale wiecie, Roman Giertych jako w zasadzie jedyny, pierwszy poseł Koalicji Obywatelskiej rozpoczął walkę o e, sprawdzenie, czy wybory były uczciwe. E, Okazało się, że są poważne przesłanki do tego, by uznać, że podczas wyborów miały miejsce poważne fałszerstwa, a nawet fałszerstwa już o charakterze systemowym, czyli zorganizowana grupa przygotowała te fałszerstwa, następnie wcieliła je w życie. Na pewno też Państwo zauważyli, że Roman Giertych wstąpił do Platformy Obywatelskiej dosłownie kilka dni przed tym, jak wybuchła ta afera związana z fałszowaniem wyborów. Wypowiedzi premiera, marszałka Sejmu, wicepremierów są, można powiedzieć, biegunowo odległe od tego, co pisze i mówi Roman Giertych. Ktoś mógłby się zastanowić, no to jest pewien dysonans, bo e, premier nie karci Romana Giertycha, w końcu to poseł z jego, z jego partii, a Donald Tusk jest przewodniczącym Platformy Obywatelskiej czy Koalicji Obywatelskiej, e, nie karci Romana Giertycha, e, praktycznie cisza. Tak jakby panowie mieli różne spojrzenia na zagadnienie, ale jednak, prawda? To budzi zastanowienie, ale pozwólcie Państwo, że przedstawię mój punkt widzenia. Otóż Donald Tusk działa w sposób dyplomatyczny i polityczny. Jak wyjaśniałem, nie stara się wzbudzać niepotrzebnych emocji wśród pisowców i rozmawia z nimi z pozycji nie ma podstaw do podważania wyników. Z kolei Roman Giertych, też przewodniczący Parlamentarnego Zespołu do Spraw Rozliczania PiS, nie przebiera w słowach, tylko powiem, kawa na ławę i mówi o tym, gdzie, kiedy, jak, kto mógł fałszować wybory. On przygotował protesty wyborcze, protest, który został złożony do Sądu Najwyższego, a trafił tam, gdzie nie powinien. Wszystkie te działania, które podejmuje Roman Giertych przy Państwa współudziale, zobaczcie Państwo, że jest to bardzo duża grupa osób, która no, ponad pięćdziesiąt tysięcy protestów to już jest coś, która wysyła te protesty. Też na naszym kanale też zwróćcie Państwo uwagę, że kiedy ja organizuję ankietę, bierze w niej udział kilkanaście, a było ponad dwadzieścia trzy tysiące osób, które wzięły w niej udział. To też pokazuje olbrzymi społeczny oddźwięk w tym, co się dzieje w przestrzeni publicznej. A dzisiaj, proszę Państwa, kolejny atak prostytutek na Romana Giertycha. Za każdym razem jest tak, że jeżeli ktoś prowadzi kampanię prawdy w tym przypadku, domaga się na przykład przeliczenia głosów, śledztwa, mamy Ewę Wrzosek, mamy Romana Giertycha, mamy Elizę Michalik, dziennikarka, Ewa Wrzosek prokuratorka, ale to są wszystko obywatele, tak jak ja. A dzisiaj, mili Państwo, ukazuje się tekst na łamach Wirtualnej Polski, podpisany przez panów Słowika, Jadczaka, Figurskiego. No to już możecie się Państwo spodziewać, że będzie to kolejny paszkwil. No i jest. Jest to próba zdezawuowania osoby Romana Giertycha, deprecjonowania jego działań poprzez rzekome ujawnienie uzasadnienia umorzenia śledztwa w sprawie tak zwanej afery Polnordu. Pamiętacie Państwo, że Ziobro z Kaczyńskim i Święczkowskim wymyślili aferę Polnordu przed laty, by złapać Romana Giertycha i zamknąć go do więzienia. Wielu prokuratorów odmówiło udziału w tej hucpie, uznając, że, dowod, że dowodów na przestępstwa nie ma żadnych, no ale jednak paru się chętnych znalazło, którzy zaczęli Giertycha ścigać. Giertych oczywiście żalił te wszystkie próby, postanowienia, inne czynności procesowe i w, chyba w trzydziestu przypadkach, o ile dobrze pamiętam, wszystkie składy sędziowskie uznawały, że zarzuty kierowane wobec Romana Giertycha nie znajdują swojego potwierdzenia w materiale dowodowym, że są to jakieś wnioski egzotycznej logiki, którą stosuje prokuratura, myląc na przykład przychód z dochodem i tym podobne błędy. Widać było, że za wszelką cenę próbują Giertycha zniszczyć. Też dziwna sprawa, bo prokuratura zleciła wszystkie czynności bezpiece PiSu, czyli C B A. Tam nie było żadnych spółek Skarbu Państwa, więc C B A ustawowo nie mogło się zajmować tą sprawą, a jednak się zajmowało, bo wiadomo, że w policji jeszcze znalazł się ktoś przytomny, który powiedział, no chybaście poszaleli. Ale C B A wykonywało polecenia Ziobrowej prokuratury, próbując Giertycha zaszczuć. I proszę Państwa, prokuratura, która ostatecznie umorzyła to śledztwo po wielu, wielu latach, doszła do wniosku, że no rzeczywiście brak jakichkolwiek dowodów winy Giertycha, ale aby nie epatować niepotrzebnie opinii publicznej, aby nie budować kolejnych narracji, w, tych, w tym uzasadnieniu umorzenia też i w samych aktach sprawy były, byli przesłuchiwani różni świadkowie, Koniec końców prokuratura nie znalazła podstaw do tego, by tak postawić jakiekolwiek zarzuty Romanowi Giertychowi. I proszę Państwa, takie uzasadnienie prokuratura może jak najbardziej utajnić, tak? No bo to są akta prokuratorskie, one są niejawne, można wystąpić na przykład o wgląd, ale prokuratura, skoro je utajniła, odmawia ze względu na dobro śledztwa, czy na dobro osób, które brały udział w tym śledztwie w charakterze świadków, byli przesłuchiwani, bo są tam informacje na przykład wrażliwe dotyczące personaliów niektórych osób, czy też zdarzeń, które mają charakter osobisty. Ale jednak, co się okazuje, dzisiaj Wirtualna Polska w osobie tych trzech nie wiem, paszkwilarzy, tak można ich, ich nazwać, roz, rozpropagowane to przez pana Kapustę, którego już Państwo znacie, redaktora naczelnego tego portalu. Przypominam, Wirtualna Polska była finansowana z pieniędzy Funduszu Sprawiedliwości za czasów Ziobry, a w sprawie tego portalu toczy się cały czas od ponad roku śledztwo e, przez zespół e, śledczy numer dwa dotyczący właśnie Funduszu Sprawiedliwości. Tam jest wątek korumpowania mediów, e, które były opłacane z Funduszu Sprawiedliwości, z pieniędzy na ofiary przestępstw. No na pewno Wirtualna Polska nie jest ofiarą przestępstwa. Ale pieniądze przyjmowała chętnie, ponad siedem milionów złotych i to jest minimum, bo tam jeszcze dochodzą pieniądze z, przez pośredników, tak zwane domy mediowe. To też jest ciekawostka, pojawia się nazwisko żony Ziobry w czasach jeszcze tak zwanej grupy Suwarta, do dzisiaj też tak do końca niewyjaśnionej, kto za ile i jak, ale na razie to zostawmy. Proszę Państwa, kolejny paszkwil, który się ukazuje na łamach Wirtualnej Polski, akurat w takim, a nie innym momencie uderza w Romana Giertycha. Proszę Państwa, trudno nie odnieść wrażenia, że są to działania celowe. Ja odnoszę takie wrażenie, że jest to robota, tak zwana robota zlecona. Taki, można powiedzieć, takie kiedyś, pamiętacie, był taki film Italian Job, e, czyli taka włoska robota. To tutaj mamy warszawską robotę. E, polega to na tym, że tak jak zaatakowano kiedyś Lisa, jak jeszcze niedawno zaatakowano Ewę Wrzosek, tak teraz atakują pozyskanym w niejasnych okolicznościach uzasadnieniem umorzenia śledztwa, atakują Romana Giertycha. Ja od dzisiaj od rana dopytuję się pana ministra Bodnara, jak to możliwe, że podległa jemu prokuratura, na czyje polecenie, czy ktoś wydał zgodę, ujawniła, czy też odtajniła ten niejawny dokument i dlaczego. Bo wiadomo było, że zostanie wykorzystany do tego, by jego fragmenty publikować, by uderzyć Romana Giertycha, zmanipulować informacjami, które tam zostały zawarte, by wytworzyć wrażenie, że Roman Giertych jest czemukolwiek winien. To jest metoda obrzucania błotem, proszę Państwa. Państwo jako opinia publiczna stanowicie potężne gremium i uważam, że też i Państwa reakcja jest tutaj istotna, nawet w komentarzach w stosunku do Wirtualnej Polski i autorów tego paszkwila, bo to inaczej tego nazwać nie można jak zwykłym paszkwilem. Oczywiście można mieć różne spojrzenia, tak, się różnić w poglądach, no ale <laughs> istnieje coś takiego jak etyka dziennikarska, czyli e, świadomi, że śledztwo zostało umorzone i to po wielu, wielu latach, że szereg ze składów e, sądów uznawało e, kierowane zarzuty i oskarżenia wobec Romana Giertycha za absolutnie bezpodstawne. Były to, była to szyta sprawa. A jednak Wirtualna Polska atakuje Romana Giertycha w momencie, kiedy zbliża się moment przeliczenia głosów, zbliża się moment, kiedy prokuratura będzie musiała wszcząć, o ile jeszcze nie wszczęła, ale chyba nie, śledztwo w sprawie prawdopodobnego fałsz, fałsz, tak zwanych fałszerstw wyborczych, a tutaj mówimy o szeroko zakrojonym śledztwie i już w tej chwili jest dwudziestu pięciu prokuratorów, którzy nad tą sprawą pracują. I mówię tutaj o prokuraturze krajowej, a to będzie dalej delegowane do poszczególnych prokuratur regionalnych i dalej prokuratury okręgowe. To są poważne sprawy, fałszerstwa wyborcze i będą to prowadzili prokuratorzy prokuratur okręgowych w Polsce. A w tak małych miasteczkach pewnie będzie to prokuratura rejonowa. No, jest to dosyć spora ilość osób, ale patrząc na wszystkie jednostki prokuratury powinni sobie poradzić. I Roman Giertych też jest tym, który inicjuje szereg postępowań, on składa zawiadomienia na przykład w sprawie Manowskiej o możliwości popełnienia przestępstwa. Co się dzieje? Dzisiaj jest taka publikacja, która sama w sobie nie zawiera nic takiego, próbuje się budować jakąś narrację, tak? Manipuluje się faktami, tak by przedstawić w takim niejasnym świetle Romana Giertycha. Giertych jest dużym chłopcem. <laughs> I dosłownie, i metaforycznie. Co nie zmienia faktu, że my jako opinia publiczna, to nieważne, że to jest Giertych, czy to jest ktokolwiek inny, ale uważam, że my jako opinia publiczna musimy zareagować, że jako niezależne media. Nie pozwolić na tego typu zachowania, piętnować je, nazywać je po imieniu i w momencie, kiedy zostaje gdzieś przekroczona granica, to domagać się reakcji organów państwa. Bo jeżeli ten dokument, czyli umorzenie śledztwa, został pozyskany w sposób nielegalny, tak jak mamy przykład nagrań Romana Giertycha i Donalda Tuska, pozyskane nielegalnie i nielegalnie kolportowane i publikowane również nielegalnie. Zobaczcie, że nagle się te nagrania ucięły.
Kiedy wyszło na to, że w tych nagraniach nic nie ma i raczej ci, którzy je ujawniają, się ośmieszają, plus do tego jeszcze popełniają prawdopodobnie przestępstwo, to nagle nagrania znikają. Dzisiaj paszkwil. Pewnie odnajdziecie go Państwo na stronie Wirtualnej Polski, ja już nie będę linku, linka zamieszczać, ale też zależy mi, żebyście Państwo wyrazili swoją opinię, swoje zdanie na ten temat. Jeżeli będziecie mieli chwilę czasu, przeczytajcie ten paszkwil i napiszcie, co o tym myślicie. Bo ważna jest tak ocena opinii publicznej, tak by też tacy ludzie jak Kapusta, jak Jadczak, Słowik czy Figurski zdali sobie sprawę z tego, że piszą do nikąd, że nie mają opinii publicznej, nie mają czytelników, nie mają odbiorców i w zasadzie robią to, nie wiem, pisząc na Berdyczów albo dla PiSu, bo to chyba bardziej prawdopodobne. Czekam na Państwa opinie, oceny i cóż, no trzymajmy kciuki za Romana Giertycha, bo jeden z ostatnich sprawiedliwych. Ja za niego trzymam kciuki. A my się widzimy dzisiaj o czternastej. Do zobaczenia.